Jeżeli mamy mezoterapię w ramach właśnie zabiegów takich typowo trychologicznych, to mezoterapia będzie miała bardzo szerokie zastosowanie, bo możemy ją wykonywać na różnego rodzaju problemy, które znajdują się na skórze głowy, ale nie tylko, bo możemy także działać profilaktycznie. Mezoterapia z zastosowaniem pistoletu tak zwanego Meso gun służy do tego, żeby wykonywać tradycyjną mezoterapię, czyli to, gdzie używamy strzykawki i igły. Natomiast w przypadku pracy pistoletem wykonujemy dużo więcej zakłuć, ale odczucia są praktycznie znikome z uwagi na szybkość wkłucia.
W jaki sposób się zakłuwamy, że tak powiem, do skóry pistoletem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o Meso gun. Zakłuwamy się do skóry w sposób prostopadły lub pod kątem 45 stopni. Jeżeli my tutaj przyłożymy skórę, to igła automatycznie będzie wtedy pod kątem 45 stopni. Natomiast jeżeli położymy tą krótszą częścią stopki do skóry, to będziemy mieć kąt 90 stopni do skóry.
Czym się powinna charakteryzować taka ampułka? Przede wszystkim, jaki ma certyfikat medyczny i czy w ogóle taki certyfikat posiada. Dobrze jest, żeby produkcja tych preparatów była na terenie Unii Europejskiej. Ampułki do mezoterapii igłowej, i to chyba będzie najważniejszy element, na co tutaj zwrócę uwagę. Bardzo łatwo się pomylić, ponieważ bardzo wiele ampułek, jak sobie wpiszemy do internetu, wygląda identycznie, a one nie są do mezoterapii igłowej, tylko na przykład są do mezoterapii mikroigłowej, których nie możemy podawać tak głęboko.
Zaczynajmy najpierw od tego, że przygotujemy skórę i będziemy wykonywać oczyszczanie z użyciem oczyszczania wodorowego. Zabieg przygotuje nam bardzo dobrze skórę przed właśnie mezoterapią igłową, ale również pobudzi. Pistolet nic więcej nie potrzebuje oprócz podłączenia do prądu, zatem zużywamy tak naprawdę igłę i trochę produktu. Dobrze, przykładam do skóry głowy prostopadle moją stopkę i pomalutku zaczynam zabieg. I teraz przechodzę sobie dalej. Odstępy, jakie robimy, drodzy Państwo, no to w zależności jak chcemy intensywnie zrobić zabieg, jakiego używamy produktu. Ja zazwyczaj robię takie odstępy między 0,5 do 0,7.
Po takim zabiegu ja nie usuwam zmian, jeżeli chodzi o delikatne zakrwawienia, ponieważ jest to naturalny plaster na skórę.